Czy środowisko, w którym jesteś obecnie, wspiera Cię czy ogranicza? Cześć, z tej strony Lechosław Chalecki, kolejny materiał wideo nagrywany dla przedsiębiorców, a te nagrania inspirowane są zawsze rozmową z innymi przedsiębiorcami. Dzisiaj rozmowa z moim kolegą, który jest zwolennikiem swojej tężyzny fizycznej i odwiedza siłownię. Opowiedział mi historię, jak miał siłownię blisko swego domu, z której zrezygnował po to, żeby dojeżdżać do innej, oddalonej o kilka kilometrów, co zajmowało mu pół godziny dojazdu w jedną i w drugą. Jak myślisz, dlaczego dokonał tak szaleńczego wyboru, skoro ma coś pod nosem i wybiera o trzydzieści minut oddalone miejsce? Ano właśnie z uwagi na środowisko. W pierwszej siłowni osoby dużo starsze od niego, które przychodzą po to, żeby chyba wyrwać się z domu i spędzić trochę wolnego czasu od tak, do których tak naprawdę nie mógł równać, bo nie chciał być taki jak oni, a w drugiej siłowni ludzie, którzy nastawieni na cel, na sukces, dużo młodsi od niego i którzy byli dla niego, ich wygląd, ich fizyczność, ich wytrzymałość była dla niego wyzwaniem. Dlaczego jest to ważne i dlaczego metafory siłowni używam w kontekście rozwoju biznesu i rozwoju Twego jako człowieka i Twego zespołu? Mega istotne, ponieważ to, jakie środowisko masz dla siebie w tej chwili, może albo Ciebie rozwijać, albo ograniczać. I kolejna mega istotna rzecz, jakie Ty środowisko w swoim zakładzie pracy, w swojej firmie dla swoich ludzi tworzysz. Czy to środowisko jest rozwojowe, czy powoduje, że ludziom się coraz bardziej chce, że wyznaczają sobie cele po to, aby konsekwentnie iść do przodu, czy wręcz, wręcz przeciwnie. Każdy kolejny dzień zamieniają na to, aby trochę ponarzekać. Ludzie, którzy są do naśladowania obok, nie wnoszą nic wielkiego. Środowisko, środowisko, jeszcze raz środowisko. W jakim jesteś ty, a w jakim środowisku są twoi ludzie? Czy jest ono wspierające, czy ograniczające? Pomyśl o tym. Jeżeli obecne twoje środowisko nie wspiera cię, a nawet jeżeli jest tobie bardzo bliskie, to rzecz, którą ci sugeruję, stań do niego plecami. Czasami nasze środowisko trochę dmucha nam w oczy i nawet jeżeli to są nasi najbliżsi, na przykład nasi rodzice i mówią mi: synku, znajdź w końcu jakąś normalną robotę, czym ty tam się zajmujesz? To jest to wiatr w oczy. Jeżeli stanę do tego plecami, to to będzie wiatr w plecy i będzie pchał mnie do przodu. Znajdź wspierające środowisko. Ja uwielbiam spotykać się z przedsiębiorcami. Wychodzę z założenia, że każdy jest w czymś tak dobry, że mógłby się ze mną dzielić swoją wiedzą i dzieli się ze mną swoją wiedzą, dzięki czemu ja zaczynam się rozwijać. Uwielbiam środowisko wspierające. Bardzo świadomie podchodzę do wyboru tego środowiska. Mam dużo takich doświadczeń, gdzie kolokwialnie mówiąc wyautowałem się z tego środowiska, bo uznałem, że nie jest dla mnie, nie jest rozwojowe.
Zostawiam się z tą refleksją, w jakim środowisku jesteś Ty i jakie środowisko tworzysz swemu zespołowi. Mega istotne, to podstawa Twego sukcesu. Trzymam kciuki, wszystkiego dobrego, do zobaczenia następnym razem. Cześć! I jeszcze jedna ważna, dla mnie bardzo ważna, Tobie również <laughs> może okazać się istotna rzecz. Jestem autorem książki Potęga życia. Jak zacząć od nowa, nie zmieniając wszystkiego wokół. Być może jesteś na etapie takim, że warto wyzerować Twój życiowy lub biznesowy licznik. W tej książce opisuję sześć bardzo konkretnych kroków, jak to zrobić, nie zrywając z tym wszystkim, co dotychczas udało Ci się zdobyć. Potęga życia kropka p l, oczywiście bez polskich znaków. Tamtę książkę możesz kupić. Polecam zwłaszcza pakiet mobilny, czyli naczytniki, audiobooka, wersja papierowa plus wideo opracowanie tego, co jest tutaj merytoryczną zawartością za jedyne dziewięćdziesiąt złotych. Zapraszam.